Hejka! Witam Was serdecznie w piąteczek. Matko, 100 lat nie było, słuchajcie, live'a <laughs> na TikToku. Ale stwierdziłam, że zrobię spontaniczny, bo nie mam takiego żadnego konkretnego tematu, który planuję. Hej, hej, <laughs> live na TikToku to nowość. Słuchajcie, były kiedyś, robiłam. Nie mam jakiegoś konkretnego tematu. Słuchajcie, to nie włosy mi się palą, tylko mam spray, że tak powiem, napsikany <laughs> na te włosy. Ale tak, zapraszam do oglądania. Kwiatek dla pięknej pani, dziękuję. Jak ktoś chce wiedzieć, zawsze pytacie, jak robię loki, to po pierwsze, a po drugie można zadawać pytania, to poodpowiadam chętnie. A jak nie, to pogadamy o byle czym, bo po prostu słuchajcie, szykuję się na rendezvous tak zwane, więc naszykuję się z wami, bo czemu nie? Słuchałam Rampage przy makijażu, mój najnowszy na wygląd, a teraz mogę do Was coś tam troszeczkę pogadać, zanim wyjdę. Także dajcie znać też na temat czego chcecie. Wszystkie pytania. Zapraszam do zadawania pytań. Powiesz, jak to działa, że emocje nie kreują życia bezpośrednio. No, emocje nie mogą kreować naszego życia, bo emocje wynikają z tych naszych już poprzednich doświadczeń. Jak to Wam wytłumaczyć lepiej? Tak, że na przykład zobaczcie, jedna osoba, powiedzmy, że dostanie hejterski komentarz, jesteś gruba. I osoba, która nie doświadczyła takich komentarzy w przeszłości i nie ma w związku z tym negatywnych założeń, nie zaboli ją to, tak? Czyli ona będzie tutaj obojętna, albo się nawet z tego zaśmieje. A osoba, u której pojawią się negatywne emocje z tym związane, to się wydarzy dlatego, że ona kiedyś już doświadczyła na przykład takich komentarzy i faktycznie ją to boli, bo jej to przypomina to, jak na przykład była dzieckiem i to się działo. Więc to, że pojawiły się w związku z jakąś czymś na zewnątrz emocje, to jest wynik czegoś, co już doświadczyliśmy w przeszłości, czyli to de facto nie może kreować. Kreuje to, co teraz wybieramy poprzez nasze myśli. To decyduje, do czego się dostroimy.
Ulubiony kosmetyk. Nie wiem, czy mam, słuchajcie, taki ulubiony, ulubiony. A może mam coś takiego? Muszę się zastanowić. Do makijażu właśnie... A, wiem! Do makijażu paletka dr Ireny Eris. Kocham, kocham. To jest jeden z moich ulubionych. Jeżeli chodzi o pielęgnację, to ja nie pamiętam, jak się nazywają. Więc Wam nie powiem w sumie, co takiego konkretnie. Ale teraz dzisiaj mi się kończył też bronzer z Rare Beauty. I też jest bardzo fajny, o nim sobie myślałam. Co na swojej drodze finansowej było przełomowe od momentu, gdy wracałaś z Dubaju do Polski? Afirmacja. Afirmacja. <laughs> To było przełomowe. Co mam Wam powiedzieć? Dziękuję, ale to nie jest beżowy, to jest taki pistacjowy, trochę taki brudny pistacjowy. Pragnę wyprowadzki, chcę zbudować dom, jak to zrobić? Słuchajcie, jest u mnie na kanale taki film, jak zamanifestować mieszkanie, to stamtąd można sobie pięknie wszystko wziąć i to jest to samo. A słuchajcie, co do loków jeszcze, to ta lokówka to jest chyba najtańsza jakaś z Action, przysięgam, za 30 zł. I ona jest już ze mną kilka dobrych lat i ona dalej działa. Tak, w końcu robię włosy. Ostatnio to cały czas coś nie robiłam. Gdzie kolejna podróż? A, nie zdradzę Wam. <laughs> Nie zdradzę Wam, powiem Wam tylko, że będzie kilka miejsc po sobie, że tak powiem, następować. 3 miejsca będą jedno po drugim niebawem. Ile dziennie afirmuję? Staram się jak najwięcej. Nie wiem, nie mam pomierzone. Staram się, aby nie myśleć o innych pierdołach, tylko powtarzać moje afirmacje, czy słuchać Rampage, bo to jest najlepsze. Tak, nazwałam już kotka. Nie zwracajcie uwagi na to. To są moje ubrania, muszę je powkładać do szafy. Tak, nazywa się Gabriel. Gabriel, bo tak przyszła taka manifestacja, jak Angel Gabriel. Jak się mieszka w Dubaju, no wiecie, jak stąd nie wyjeżdżam, to się można domyślać, że bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Dubaj tak podnosi standardy życia, że potem ciężko byłoby mieszkać gdziekolwiek indziej. Czy masz już zaplanowanego Sylwestra? Słuchajcie, z moim widokiem <laughs> myślę, że zostanę w domu, bo byłoby mi szkoda nie widzieć tego pięknego widoku. Chyba jak sobie wrzucicie w internet najpiękniejszy Co to jest? Ja nie umiem w te live'y na TikToku. Jak wrzucicie sobie chyba w Google najlepsze miejsca na zobaczenie Sylwestra, przypuszczam, że będzie Dubaj i przypuszczam, że będzie widok na Burj Khalifa, a ja tam zaraz obok jest Burj, więc wiecie. Spotkanko, ale to nie jest głupie, to nie jest... Ja pomyślę o tym. Ja pomyślę o tym, słuchajcie, nie wykluczam takiego spotkania. Na pewno będzie też coś w przyszłym roku. Dziękuję, Martusia, za diamenty. <laughs> Tak, może coś na pewno będzie w przyszłym roku takiego. Szybciutko mi te loki idą, jak z wami gadam. Właśnie wiem, byłam 2 razy i mi się nigdzie nie podoba tak jak w Dubaju. Wiecie, o co tu też chodzi? Tu chodzi o komfort, taki, że jest wszystko tak na już, na pyk, to po pierwsze. A po drugie, nawet jak wynajmujecie mieszkanie za podobną kwotę jak w Polsce, standard jest zwykle o wiele wyższy, z o wiele większym widokiem. Zaraz obok często macie plażę, na przykład 10 minut od Was albo centrum miasta. Macie często basen, siłownię w budynku. Czasami saunę. Jeszcze to, że na przykład pójdziecie do jakiejś tam zwykłej restauracji, a oni podając wam kole zrobią jakiś show, nie? I tu są takie show, że wszystkie restauracje się po prostu próbują przebić w tym, żeby być jak najlepsze. Więc potem jak chcecie od tego odejść i chcecie gdzieś indziej się pobawić, jest ciężko, w sensie ciężko. Ciężko was zadowolić, o tak. Ja chyba częściej będę robić te live'y na TikToku, bo ja ostatnio, słuchajcie, dobra, tył chyba zrobiony. Ja ostatnio, słuchajcie, jestem taka domowa, że ja więcej siedzę w domu. To się wydarzyło za sprawą kotka właśnie, który mnie w tym <laughs> domu trzyma, bo się tak miło robi rzeczy. Idę do fryzjera w przyszłym tygodniu, bo już widzicie, ile moich włosów jest? Co ciemne to moje. Bo co? Aha, bo się miło, słuchajcie, siedzi. Mam wrażenie, że w ogóle wszystko zajmuje mi więcej czasu. Czy ja na przykład składam jakiś filmik na TikToka czy coś i siedzę z 2 godziny na tym, gdzie ja zawsze pyk, pyk i było zrobione. Ale to przez kota, który mi przeszkadza. Zwalę na niego, na moje małe dziecko. Ale jednocześnie jest o wiele milej. <laughs> Więc będę robić może te live'y, to będziemy sobie tu gadać.
Co sądzisz o scam randki w Dubaju? Nie wiem, o co chodzi. Wytłumaczcie mi, co to za scam randki, bo ja chyba odeszłam od tej, wiecie, od mojej ery randkowania na ten moment, więc ja nie wiem, co to jest. Widziałam ostatni vlog, cóż tak tanio w tym Dubajewie. W sensie to, ile wydaję w ciągu dnia. No właśnie, słuchajcie, <laughs> ja myślałam, że jak powiem, że tam wydaję około te 3000 dziennie, średnio, to właśnie ludzie zareagują, że wiecie, że dużo. Bo ja na przykład tyle, z 2 lata temu ja tyle zarabiałam miesięcznie. Wiecie, naprawdę. I mnie to przeraża, jak ja miała teraz, to się przeraża, dałam radę oczywiście. Ej, jakiś Ahmed chce z nami tutaj robić live'a. Ahmedy, stop it, stop it. <laughs> Śmieję się. Śmieję się, bo to jest, słuchajcie, taki nasz wewnętrzny żart tutaj w Dubaju. Nawet z osobami, które tu są, się urodziły i w ogóle to nie tylko, że między Polakami. Ale zawsze się śmiejemy, bo wiecie, ktoś wam przywozi jedzenie, Mohamed. Ktoś coś, nie wiem, przychodzi wam zrobić internet, Ahmed. Idziecie do sklepu, Mohamed. Idziecie zrobić pranie, Ahmed. Więc się tak śmiejemy. Ale to nawet jest tak na serio, bo tak jest u nich taka kultura, że jak nie wiecie, jak ktoś ma na imię jakiś mężczyzna, to możecie do niego powiedzieć Mohamed. I to nie jest obraźliwe, tylko to tak się po prostu robi, no nie? Więc to jest <laughs> tak, jakbyście wyobrażacie sobie, że w Polsce nie wiecie, jak jakiś facet ma na imię, to mówicie do niego Kuba. No przecież to jest komiczne. Ale działa. Lepiej ci się trzymają loki na wałek czy lokówka? Najbardziej chyba te, co kręcę na noc, wiecie, to się nazywa ta metoda na pasek od szlafroka, ale ja to robię na ręcznik. Jakby było spotkanko, to we Wrocławiu, wiecie? Czekajcie, sobie wezmę łyka wody. To prawda, że emocje z założenia są połączone i jak się afirmuje, to one się uwalniają? Tak, one się będą wtedy uwalniać, no bo nasze emocje wynikają znowu z naszych założeń, tak? Z naszych podświadomych założeń, więc jak my zaczynamy afirmować, zmieniamy te założenia, to i wychodzą te syfne założenia stare i emocje z nimi powiązane. Dlatego czasami detoks jest taki...
Nie, większe miasto. No nie, w Lesznie też bym nie zrobiła. Wolałam we Wrocławiu, jak już. Twoja ulubiona medytacja? Ja ostatnio tak nie afirmuję, nie medytuję. O, nie medytuję tak o sama, tylko przez to, że ja wiecie, że ja chodzę na pilates praktycznie codziennie, czy jogę, no to tam są jakieś zawsze ćwiczenia oddechowe na wstęp, na zakończenie, więc ja to traktuję po prostu jak medytacja i na razie no jakoś tak nie chce mi się robić, poza tym nie czułam takiej przestrzeni. Kotki for life. Tak, dzisiaj nie wzięłam kotka ze mną, mimo że płakał pod drzwiami, bo wiecie, robię włosy, lokuję i jest gorące, więc to by było dosyć ryzykowne dla tego mojego wariacika kochanego, ale z tym razem zrobimy. Tak, to jest minus, że na TikToku nie da się zapisywać ich, ale no dlatego tu są takie luźne, nie? A te poważne na Instagramie będziemy zapisywać. Tam też dawno nie było. Tak, słuchajcie, mam już pomysł na coś, co chciałabym zrobić. Oj, prawie bym się sama przypaliła na kota, mówię, a sama tutaj prawie dotykam to. Wiem, co chciałam dla Was zrobić, coś związanego z właśnie z mężczyznami, ze związkami, ale w sumie dwa plany na projekty są. Ale na razie nie miałam nawet kiedy, no nie wiem, dzisiaj poszłam właśnie rano na jogę. Nagrałam, zrobiłam te TikToki, powrzucałam storieski, no i się szykuję i już dzisiaj tego na przykład nie zacznę. <laughs> Więc jak przyjdzie odpowiedni moment, to przyjdzie i zrobię. Dajcie znać, jakie wy macie plany na piątek. Ja tak jak mówiłam, mam dzisiaj date night. Jestem zabierana w jakieś piękne miejsce, także zobaczymy, co się wydarzy. Ale mam za zadanie się uszykować i ponagrywam jeszcze taktoki. Co studiujesz? Ja studiuję ostatnio odpoczynek i doświadczanie życia. To jest mój kierunek w życiu obecnie. Polecam. Studiowałam dwa inne kierunki, nie wyszło. Z tym mi bardziej wychodzi. Więc może też polubicie. Twój chłopak jest muzułmaninem? Nie jest. Czekajcie, bo to jest tak...
Tęsknisz za Polską czasem? Za Polską stricte nie, ale wiecie za czym? Ostatnio za jesienną pogodą. I fajnie, jak byłam na Malediwach, trochę popadało. I to było mega fajne, przyjemne. Bo była właśnie taki vibe jesieni, nie? Za lasem, trochę za tą jesienną pogodą, ale to nic, bo ja jeszcze swoje nadrobię. Pewnie, wiecie, byłabym 5 dni i bym stwierdziła, dobra, dobra, starczy. <laughs> Ale no to jest taka rzecz, która, wiecie, którą ja lubię akurat. Szczególnie jak nie trzeba wychodzić do pracy czy do szkoły, to jest vibe. Hi. No nie, no na tym się nie da. Nie da się tu zapisać tego. Czy tęsknię za siłownią? Nie, no bo mogę zjechać 40 pięter niżej i już nie będziemy ze sobą, ale słońce ładnie się odbija. I już nie będziemy ze sobą tęsknić. Jak chcę, to mogę iść, tylko kwestia tego, że ja nie chcę. Nie, po prostu... No nie, ja jestem teraz totalnie into Pilates. Jestem tak wkręcona, jestem taką fanką, że to szok. Kupiłam wczoraj znowu 3 pary skarpetek Grip Socks. Te, jak to się nazywa? Bezpoślizgowe? Nie wiem. O, 100 lat, też date night. Idę na paznokcie. Super. Oczywiście do szykowania się puszczam twój Rampage. Daj znać, który, kochana. Ja słuchałam o wyglądzie właśnie przed chwilą. A można zapisać na YouTubie? Jak dam radę, to zapiszę. Jak nie, to nie. Czyli bezrobocie. Możemy to nazwać bezrobocie. Nie będę narzekać na takie bezrobocie. Tak, bezrobocie, słuchajcie, ale niezależnie od tego, co ja robię, czy nie robię, powiem dla zainteresowanych takie inspiracyjne? Chyba. Inspiracyjne rzeczy. Dostałam od mojej klientki dzisiaj wiadomość, która jest w mentoringu, że, słuchajcie, płaciła jedną kartą, na której teoretycznie nie ma pieniędzy i przypadkiem ją zapłaciła i przeszło i dostała, wiecie, paragon, wszystko, więc faktycznie to było zapłacone, a pieniędzy na koncie nie było i wszystko jest git, więc to jest taka iluzja. Też dostałam wiadomość od innej osoby, że ona tam kilka miesięcy temu wpłaciła chyba 20 zł na konto, takie to doładowanie na kartę, nie? Na telefon, żeby rozmawiać. I zwykle jej to starczało, wiecie, na 2-3 dni, a tu coś się stało, że ona już gada chyba tam te 3 miesiące czy coś Na tej samej karcie za 20 zł i dalej ma i nic się nie dzieje, więc widzicie, jaka to jest iluzja? Dlatego ja się nie przejmuję pieniędzmi, bo dla mnie też to tak działa, o czym wielokrotnie mówiłam. I dla was też może, jak będziecie też tak robić. Więc czy bezrobocie, czy nie bezrobocie, ważne, że działa i hajs się zgadza, hehe. Widziałam dzisiaj tarot, koty rządzą światem. Taki tarot działa tak samo jak każdy inny, kocham koty. Ja chyba miałam tego tarota też tu z tymi kotami. Piękny był, w sensie bardzo fajny. No działa tak samo. To są tylko narzędzia, pamiętajcie. <laughs> Też bym chciała móc wydawać prawie 3K na bezrobocie. Myślę, że da się. Myślę, że dałoby się coś takiego zamanifestować. W innych krajach nie ma tak pięknej jesieni jak w Polsce. No. No u mnie jesień akurat tutaj wiąże się z tym, że się robi chłodniej. Więc też fajnie, bo w końcu można na przykład iść na spacer. Polecasz dobry eyeliner? Ja nie wiem, ja używam zawsze byle czego, jeżeli chodzi o eyelinery. Tu mam akurat dzisiaj, nie wiem, czy wy to zobaczycie, taką kreskę delikatną, brązową. To jest to samo, co mam tutaj i co mam na brwiach. To jest pisak z Nyxa. Więc jak chcecie brązowe, to to polecam, bo to jest, jak widzicie, różne, różne funkcje spełnia. Ja idę do lasu, no i super. Mężczyźni ją uwielbiają. Świetnie. To jest jeden z moich ulubionych tak naprawdę. Ale jak ktoś nie ma na podstawowe rzeczy, to jak może mieć takie lightowe podejście, że to iluzja? No to właśnie tym bardziej powinien mieć takie podejście niż osoby... Patrzcie, tu mi jeszcze został. Niż osoby, które mają na wszystko. Bo wiecie, ja już na tym etapie mogę mieć wyrąbane, czy iluzja, czy nie iluzja. Tylko sobie założyć, że mam i mam. A takie osoby, które nie mają na podstawowe potrzeby, no to gdzie się mi tu wkręca? To tym bardziej powinny tak zakładać. I to są, słuchajcie, właśnie takie wiadomości ja mam często od osób, które nie mają na podstawowe rzeczy. Więc nie ma co szukać wymówek, że o, bo tobie łatwo powiedzieć, bo sobie tam wydajesz, bo masz, bla, bla, bla. Nie. Ja, słuchajcie, mam wielki szacunek do osób, które nie mają, a i tak potrafią się nie poddawać i tak zakładać. People.
Mam nadzieję, że każdy lok zakręcony teraz. Co się stało, że wyjechałaś do Dubaju? No to była akcja inspirowana, że tak powiem. Działanie inspirowane, bo ja byłam wtedy w Niemczech i ja po prostu tak bardzo... <coughs> Przepraszam. To była jakaś moja manifestacja, bo ja tak bardzo poczułam... Ja nigdy nie wiedziałam nawet za bardzo, co to jest ten Dubaj. Ale ja tak poczułam, że ja tu powinnam przyjechać, a ja już wtedy słuchałam swojej intuicji, więc mówię, no nic, muszę jechać. No i pojechałam pierwszy raz i to jest dla mnie moje miejsce miłości, obfitości i wszystkiego, więc się zakochałam od razu. No i wiedziałam, że będę musiała przyjechać znowu. Przyjechałam znowu i się przeprowadziłam. Ja na przykład mieszkam... Czekajcie, <laughs> nie mogę wyświetlić. Ja na przykład mieszkam w Hiszpanii, w zeszłe święta miała być plucha, a specjalnie dla mnie spadł śnieg. No i cudownie. Ja też chciałam śnieg, będąc w Dubaju i w zeszłym roku odkryłam, to było w zeszłym roku, i odkryłam, że jest coś takiego jak Ski Dubaj i że jest miejsce, w którym mają śnieg. Wszystko się da, wszystko jest możliwe, słuchajcie. I miałam śnieg. Kto był, ten pamięta. Rok temu. Dziękuję bardzo, bardzo mi miło. Słuchajcie, jak zrobię, to ja sobie przeczesuję teraz, żeby je trochę takie, wiecie, żeby się zrobiły takie bardziej ładne. Jeszcze muszę sobie szminkę nałożyć ładną i się przebrać oczywiście. Widzicie, one teraz są takie bardziej fale. I na koniec sobie nakładam olejek. Mam jeszcze olejek taki z Isany. On na mega długo starcza, więc one wtedy, jak ja nałożę olejek, to będą wyglądać tak mega zdrowo i glossy, glowy. Będą się świecić, jak nie powiem co. Dobra, słuchajcie, nie ma więcej pytań? Dobra, jak nie ma pytań, loki zrobione. A czekajcie, jeszcze sobie założę biżuterię, także jak macie jakieś jeszcze pytania, to śmiało. Pokażę Wam, co ja tu mam dzisiaj. Oczywiście mój ukochany naszyjnik z Van Cleefa czaję się teraz na biały. Jak mnie najdzie, w sumie to nie kupię, czekam aż dostanę. Muszę dostać taki biały, ale podoba mi się ten, co ma wiele kwiatków, a nie tylko jeden. Gdzie dziś wychodzę? Nie wiem, na jakąś kolację, ale gdzie konkretnie to nie wiem. Niespodzianka.
Kiedy następny live zobaczymy, bo będziemy robić spontanicznie. Takie kolczyki. Skąd ja to mam, nie wiem do końca. Chyba H&M to jest. Ale są fajne, bo są takie niby proste, ale trochę bardziej eleganckie. Chciałabyś mieć ślub? Raczej tak, ale ja czuję się jeszcze za młoda. Ogólnie, jakbym była starsza, to ja bym chciała od razu wejść w relację i wziąć ślub. Wziąć ślub, wyjść za mąż. Chciałam od razu wyjść za mąż, ale przez to, że mam tyle lat, ile mam, no to nie chcę tego robić. Bo to jest taki dla mnie standard właśnie flexible trochę, że uważam, że to jest dobry standard, żeby chcieć, żeby mężczyzna od razu podchodził na serio, serio i od razu chciał, wiecie, nie, że tylko chciał, tylko faktycznie zadeklarował się, że jesteście razem. Ale teraz jestem za mała. Natomiast nie przejmujcie się też, bo czasami dziewczyny mogą się wtedy triggerować, że o Boże, mój facet się jeszcze mi nie oświadczył i tak dalej. Czasami mężczyźni, którzy dopiero budują swoje bezpieczeństwo finansowe, swoje finanse, swoje imperium, że tak powiem, oni mogą czekać, aż będą mieli wystarczająco pieniędzy, żeby zrobić wam takie oświadczyny, jakie chcą, tak? Czyli nie na przykład na kebabie, tylko żeby na przykład was zabrać w podróż i tam wam się oświadczyć. To jest spoko. Bo to nie zawsze musi być tak, że jak on się wam nie oświadcza, to was nie bierze na serio. Tylko właśnie może jeszcze czekać na to, aż naprawdę on poczuje, że jest już stabilny finansowo, żeby wam się zadeklarować z tym. I mój zegarek oczywiście. Będę dzisiaj miała czarną, satynową sukienkę i obcasik mini, żeby było elegancko. Szybką instrukcję, jak mieć wyrąbane jajca. Wyrąbane jajca. Powiem tak, ja sobie zawsze przypominam o tych osobach, które miały na przykład w szkole zawsze wyrąbane i tak im wszystko wychodziło. Czyli one się nigdy nie uczyły, nic nie robiły i tak im wychodziło, a ja się stresowałam. I po co mi było to stresowanie się, jak to jest moja rzeczywistość? To jest moja rzeczywistość, moje zasady i tylko ja decyduję, czy ja się będę stresować, czy nie. To nie jest tak, że ktokolwiek cokolwiek na mnie narzuca. To jest ja, moje zasady. Więc trzeba wziąć za to odpowiedzialność i samemu zdecydować, że dzięki, pa. Czy zapisany? Postaram się, ale ja nie wiem, czy to się uda, bo ja nigdy tego nie robiłam. Jak nie, to następnym razem będę komentować, kombinować, jak to zrobić. Co wy tu mówicie, że naturalne? A, <laughs> ja jestem śmieszna.
Dobra, kochana, bo ja jeszcze chciałam nagrać dzisiaj trochę TikToczków i różnych materiałów, zanim wyjdę. <laughs> Także dzięki za Waszą obecność, niebawem zrobimy coś kolejnego. Czekajcie, jeszcze tu sprawię, może to się da jakoś tu zapisać? Settings? Nie, chyba. Może po zakończeniu. A ciekawe, jak to zakończyć w ogóle. <laughs> Ja słuchajcie, nawet nie wiem teraz, jak się live kończy. To jest dopiero śmieszne. Będziemy teraz tutaj na tym live już do... Aż mi się telefon nie rozładuje. O, dobra, mam. Ściskam was i trzymajcie się, papa. <laughs>